Tak, wiem. Nikt nie pytał, nikt nie prosił, ale w końcu to nagrałem. Mam nadzieję, że wam się podoba. I co? Slowat. Peace. Yeah, what's up, my broski? Dzisiaj sobie gramy w Peak. Ej, stary, czy widać, jakbym brał? Widać, jakbym brał?
Nie, w ogóle.
Czekaj, sprawdzę, jak wyglądam. O cholera!
Jest okej, jest okej.
Musimy się zmywać na samolot, żeby nas ochrona nie zgarnęła. Szybko! Dobra, mamy linę i ten. Mamy linę i ten. Czem?
I ten?
O, moje ulubione. Przepraszam.
A chyba to bierz plecak.
A czemu?
No bo gadasz z tym, idziemy po kokosy.
No rel, tylko trzeba to zespeedrunować.
Czy... O, Red Crispy.
Red Crispy, a pamiętaj, że tutaj na tym pierwszym levelu tylko czerwone są dobre.
Chodź.
Gdzie jesteś?
Oddam ci, do tobą.
O, tu. Siema. Daj, bo jestem głodny. Obok mam bandaż.
Gdzie ty jesteś?
Znalazłem skrzynkę, w której jest bandaż i te do wspinania się.
A gdzie ty jesteś?
A poszłem tutaj za takie skałki. Stój w miejscu.
Nie, bo ja widzę kolejną skrzynkę.
Czekaj, rzucam ci ten.
Widzę cię. Widzę.
Weź, weź, weź to.
Mam.
Dobra.
Ef,
Ja nie wiem, czy ty tu byłeś, ale...
Wchodzę mi do pokoju.
Kto?
No, wchodzę do pokoju.
Ło, Paweł Jumper!
Uwaga, będę skakał. Dobra.
Ej, tam jest ta czerwona, idziemy tam dalej?
Lina.
Nie, linę to czekaj, bo muszę coś zrobić z nią. Nie, bo musimy... A, w sumie też jest przejście.
Bo to jest grzybek, i ten grzyb jest chyba dobry.
Nie, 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 grzyby ogólnie nie są dobre. Ej, czekaj, pokaż.
Ale nie, to nie ma kropek.
A czekaj. A czekaj. Nie!
No masz.
No dobra, w sumie zatrucie znika. A dobra, już nie chcę mi się.
Dobra, to dam ci, chodź.
Dobra, ale zatrucie znika, tak? Bo ja nie pamiętam.
I co, działa normalny.
Nie, czekaj, bo one po chwili zawsze działają.
Nie, to jest normalny.
Ej, ten normalny rel. Chodź tutaj w lewo.
Ło!
Jak ty przeskoczyłeś?
No, a się zbagowałem. O,
O kurde.
pomóc ci, czy dasz radę tu?
Nie, wejdę, wejdę.
O, ci nie dos...
Chodzimy tu na górę?
No, a mamy wybór. Wybrać ci się da.
Czekaj, a tu na prawo nic nie ma. Ej, tutaj da się stanąć chyba. Ale sprawdzę. Nie!
Ej, tutaj na tym kręglu da się.
Nie.
Nie! O cholera.
Da się, da się. O!
Jezu, ledwo żyję. Dobra, musimy się znowu tam spiąć. Dawaj po tym, po drzewie.
Dobra.
No, wspinaj się.
I teraz. O kur.
Dawaj. Dobra.
Nie, bo spadłem.
Stoję! Stoję! No, żartujesz. Dawaj. Tak, jestem. Ej, a my jesteśmy głupi, przecież tutaj był most, na który można było się wspiąć.
No przecież właśnie chciałem, ale ty tędy poszłeś. Musisz mi pomóc, jak coś, stary.
A to czekaj, to się cofam.
Dobra, jest, jest. Nie! Zużyłem staminę, maksa staminę zużyłem. Kurs.
Ja też mam mało przez to. A przynajmniej dipsa nie dostałem. Tutaj na lewo, na ten most chodź.
Ja też nie.
<laughs> Ej, ale serio ty powiedziałeś N-worda?
Jak nie chodziłem do dwóch rzeczy. Uuu! Kurde.
A jak ty debile! Nie no, po prostu absolute cinema.
No widać, że my jesteśmy podobnie z Pato.
<laughs> Podobnie zjew, co? Tu na lewo, czy tam u ciebie na prawo idziemy?
Ja idę prosto, idę prosto. Dawaj.
Sprawdźmy, czy damy radę.
Da się, damy radę.
Trzymaj łapę. A nie, w sumie na chillu, na chillu.
A, nie trzeba. I skoczymy.
A! Wejdźmy tu i przeskoczymy. Wow!
Paweł Jumper!
Dobra, tutaj czy idziemy naokoło?
Nie, na górę nie, dawaj tamtej klepy.
Naokoło, dobra.
Doskoczę, bo jestem Paweł Jumper, będę skakał, patera.
No to dawaj pierwszy.
Odwróć się.
W razie czego mam bandaż. Jak ty? Ejrel. Dobra, tutaj, tutaj i na następny most.
Dobra, idziemy tu. A tak, nie dasz rady?
Nie no, dam.
O.
Dobra.
Tutaj.
Ej, a przejdziemy po moście, bo nie wiem, czy ten plecak nie jest za ciężki.
No nie, przechodzimy, idziemy w górę, pa. Tak pomarańczowo.
O chłopie, ja nie wiem, czy to przez ten HDR, co włączony jest, czy co. A nie, bo to chyba...
Ja mam kolory tak zrobione.
Nie, ale to chyba jest tak zrobione specjalnie przez to, żeby ten... Dobra, dawaj tu.
I tu. A i tu dobra też końcóweczka.
No to na chillu. Dobra, dostaniemy morale boost, czyli będziemy mieli ten plusowy ten, staminę.
Wow.
I mamy jakąś specjalną rzecz. Mam nadzieję, że ta lina, która leci...
Piątek.
Mam nadzieję, że to będzie lina, która leci do góry.
Chyba że jest jeszcze bardziej OP i tam.
Nie wiem, bo wiem, że jest jakiś totem, który jak ktoś użyje, to leczy, ale tylko jedną osobę.
Mhm. YouTube.
Morale boost, dobra. To już mi niepotrzebne było, bo...
Dobra, to ja sobie zjem.
Olina.
Ej, dobra, to jak się ugotuje, to też więcej daje. To dawaj to.
Olinę wyrzuciłam.
No i dobrze.
I dobra, muszę to gówno sobie powkładam, po co mi do ekwipunku ta lina i tak dalej.
Ej, stary, ej, czekaj, bo nie zrobiliśmy statuły.
Dobrze.
Właśnie zawsze z niej
Awanse.
Mamy kanon rope'a. O, ta lina leci do góry.
Co daję?
Wtedy.
Aha.
Łap, bo ja nie mam miejsca. Ale po co do plecaka? Nie lepiej, żeby... Albo dobra, trudno.
No ale co bez różnicy. A no
Kurde, by się przydało tędy. Chodź do tego wodospadu. Bu, tyk. I łap. Aha, nie zadziałało mi łapanie. Nie żyję.
Ale też tak miałem. Jak...
Chłopie, spadłem z najmniejszej wysokości i nie żyję.
No i ty teraz?
Weź mnie na plecy. Dobra, plecak będzie dla nas. Plecak. Ale dostałem dodatkowej staminy, tyle co ty masz.
No S.
Chyba. Czekaj.
O, bandagę.
Bandagę? O, marshmallow, dawaj.
Ale już mam max staminy.
Cook. Ale morale boost, nic mi nie dało.
To. No ja cię nawet mi jedzenia nie dało.
Chcesz plecak, czy ja mogę? Ej, tą mapę też widziałem na filmach.
No ja mam. Nie mam.
What the heck?
A my nie mieliśmy ostatnio?
Nie, mieliśmy inną.
O.
Czekaj, a wspinaczka jest jeszcze gorsza. O cholera.
O, i się zaczęło.
A bo wziąłeś tego bandagę?
Tak, mogę ci włożyć do plecaka. Stój, stój, stój.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Walnę defa i sprawdzę, czy przeżyję. Ej, żyję! Walnij defa! Ej, to jest OP! Dobra, spadam tu.
I, i dobrze.
Spadam tu. O kurde, dostałem! Ale malutko! Malutko!
A to nie, to ja wolę stary zużyć tak.
Ale malutko.
Czyli to jest sposób, jak nie dostawać full obrażeń. Po prostu.
Chodzi o to, że możesz dostać, ale malutko.
Że albo by czego, do 90% obrażeń ci to tego abilizuje.
Tylko... No tak, bo raczej bym umarł, jakbym spadł.
To a co to dobre jest?
No, Orange Whiteberry to jest to dobre właśnie.
No to weź mi daj jedno.
Nie wiem, tylko bo te drzewa są jakieś...
Ale sobie wezmę. Mam. Nie mogę.
Drzewa są jakieś...
Podoba mi. Gdzie to jest? Daj mi.
Te drzewa są jakieś zgliczowane i ciężko się nie da się po nich wspinać prawie że.
Czekaj, daj ja ci dam to, bo to mi dużo zajmuje. No dobra? To ci dam. To plecaka. Dobra, chodź.
No możesz to drugie żarcie też, jak wolisz.
Tak? Dobra, to ci dam.
O kurde!
Oj, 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 oj.
Lewo, lewo, bo tam był dół!
Ale to nie bije, stary mnie nawet, jak ja tu jestem. Obija. Ale to nie zabiera, to znika po chwili.
Spuść się.
Dzięki.
Dobra, chodź. Wow!
Coś głupi.
Nie dostałem.
Ale mam pomysł, a mogę podczas... Patrz, skoczyłem i walłem abilitkę na ryju. Tylko nie wiem, czy to tak działa.
Ej, czekaj. Nie dostałem, ale może za mała wysokość.
Na pewno za mała.
A nie wiem, chcemy sprawdzać? Ej, stary, bo burza. Zejdź tu.
Ło!
W dół.
Ja mogę tu sprawdzić, odsuń się.
O kurde, o kurde. No to dawaj. Ej!
Nie dostałem.
Dobra, nice. Dobra! Da się to przejść!
<laughs>
<laughs> Ej, się świetnie czuję, glitchując tą grę.
No tak, to nie my glitchujemy, to oni zgliczowali, twórcy tej gry.
Ale nie, bo ja to zauważyłem na filmiku.
No jaś.
Dzięki youtuberze nie będę rzucał nazwy, bo nie wiem, czy można.
Nie będę cię promował, nie będę cię promował.
No właśnie. O, żarcie.
O, jo.
Jump. Dawaj. 3. Powiedziałem 3. Tu w dół. W sumie def. No to. Zapomniałem o tym. Tutaj, na górkę, bo już...
Gdzie jesteś?
Nie, to był tylko wiatr. O kurde, to nie był wiatr. Chodź, chodź!
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś, bo to wodą.
Dobra, burza. Chcesz jeść? Nie.
Nie.
Dobra, czekaj, czekam. No dobra, ustałem. Końcówka.
Nie, nie.
Końcówka już.
Albo czekam chwilę, bo mi to staminy prawie nie zużywa, dobra.
Rel.
A ty tu jesteś, dobra, czekaj na mnie.
Ej, ten grzyb, na którym da się stać.
Na pewno się na nie stać?
Ta, tylko go trzeba rzucić. Chyba. Nie wiem, czy go się używa, czy go trzeba rzucić.
Ja bym go lepiej nie dotykał, lepiej bym go nie dotykał.
Ale stary, bo pa, na nim da się stanąć, bo on może się większy rozłożyć. O to mi chodzi.
Aha.
I najwyżej walnę abilitkę. Mam.
Ej, bo nie wiem, czy stamtąd wyjdziesz, bo nie wiem, czy tam nie jest za głęboko, ale spoko.
Co robię? Musiałem się upewnić, czy na pewno obrażeń się dostaję.
No i Sigma.
Ty, co mi na mnie nie idzie?
Ej, dostałem, a użyłem ability.
To ile mi schodziło? <laughs> Bo to trzeba od razu. Oj, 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 oj.
Ej, ej, ja dałbyś mi bandaż?
<laughs> Bo się musiałem sprawdzić.
Dałbyś mi bandaż? Ej, mam pytanie.
Dam ci bandaż, tylko wiatr.
Jak działa ta abilita? Bo ja nie rozumiem, jak ty ciągle nie dostajesz, a ja dostaję.
No skacze od razu R na dół.
Ale co?
Instant.
Ale to działa tak, że się ześli...
Patrz mój ekran.
A mam pytanie, że to...
Patrz mój ekran.
Dobra.
Nie, patrz. Patrz mój ekran, ja sobie się wezmę, pa.
Dawaj. Poka. Poka, jak to działa, bo ja nie rozumiem.
Czekaj już.
No to ja tak samo robię i dostaję dipsa.
<laughs> Bo ja jestem niebieski.
Ale też jestem niebieski, tylko jasno.
Ale ty jesteś aqua.
Daj mi bandaża. Kurde, nie wiem, czy my w dobrym kierunku idziemy. Kurde, my się cofamy. Tu trzeba iść.
Widać, że jesteśmy mocni. Ja muszę zjeść coś.
No to dawaj.
Dawaj to. O ty kurde.
Mam.
Dasz, weźmiesz mi?
Mam. Proszę.
Dzięki.
Ej, ty masz w ogóle dwa pełne paski staminy.
No.
<laughs> XD.
Ale w ogóle jakoś bagowałem grę, to skrzynka.
Ej, czekaj, walnij defa, bo nie wiem, czy będę dostawać. A nie wiem, może takie miejsce, że nie dostaję.
Gdzie?
Czekaj. Czekaj, wespnę się tu i walnę defa. Czekaj. Nie, dostaję, dostaję.
Ja też.
Spamuję spację, że... A w sumie to szybko mija.
Dobra, to nic nie da, tam troszkę to wiesz, to szybko mija mega.
No mega. Żarcie.
No, jestem gejem!
Rel.
No.
Ej, stary, bo mi zadało jakąś ilość obrażeń i nie chcę to zejść.
A to mi nie, a mi schodzi, mi zeszło.
A nie, schodzi, schodzi, tylko ma bardzo powolutku. Bo się zeszło dużo, zatrzymało i teraz dopiero.
Może po prostu.
Kurde, trzeba w dół! Trzeba w dół!
Teraz!
Ja będę dół!
O kurwa, o kurwa.
Chcesz żreć?
Zobacz, pojechał ekran, na mój ekran.
No nice. A jak my to...
A ty dostałeś?
Nie.
Aha, ja rozumiem chyba.
Jak?
Że jak się będziesz odbijał, to nie dostaniesz, ale jak polecisz prosto, to może dostaniesz.
Aha, to przez to, że ja spadłem pierwszy i się zacząłem odbijać, a ty na mnie spadłeś i się nie odbijałeś, to dlatego?
No chyba tak, bo odbijałeś się, bo ja spadłem prosto, nic się nie odbiłem i dostałem HP.
Ja spadłem, ja spadłem. Ja odbiłem kilka razy.
Ale odbiłeś się od czegoś, od ściany? No a ja nie. Ja spadłem od razu na ryj.
Ej, czekaj, a tutaj nie ma bezpiecznego miejsca? Tu na dole?
Że wiesz, że tu Czekaj, zejdź, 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 zejdź.
To jest, tu jest bezpiecznie. Nie, to jest bezpiecznie, bezpiecznie to jest. A nie, żartowałem.
Czekaj, sprawdzam. No nie, nie. Skacz, skacz!
<laughs>
O, play def, play def! Ej, nie dostałem, a spadłem na placka. Ej, a może to tak działa, że jesteś i dopiero spadniesz, to nie dostajesz.
Nie wiem, ale jest jak... No.
Jezu, my kurde stoimy ciągle w tym samym miejscu, przez to, że my tutaj spadamy ciągle na placka.
To ty tam spadłeś, ja idę dalej. Czekam na ciebie.
Ej, ciekawe jak...
A to jest skrzynka w ogóle.
Ej, ciekawe jak tutaj ma być ograniczony czas. Nie rozumiem, przecież są...
No.
Nie rozumiem, jak tutaj ma być ograniczony czas, przecież są burze i nic się nie dzieje.
O, ale dostałem punkt! Co jest? Ale dostałem kompot z tej burzy.
Ale tu malutko dostajesz. Tu malutko.
No jak ja stary, stary! Ja zaraz zdechnę.
No to spadaj. Albo nie, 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 już ok.
Nie, to jest git.
Co dostajesz ze skrzynki?
Nic, bo nie zdążyłem otworzyć. Bo nagle dostałem tu za tobą.
Sport drink chcesz?
O.
Mogę ja?
Nie, ja mam fulla staminy dodatkowej.
I ja nie miałem. A czemu wyłączyłeś streama?
No, no bo ona coś pisze do mnie. Nie wiem, czy nie.
Ej, stary! Sprawdzamy, jak działa ten grzyb?
No, no. To najpierw może poczekajmy chwilę, co na to?
Czekaj! O cholera, rzuciłem go.
No, jolo, jolo! No dostałem obrażenia, dobra, jest jakiś inny.
Ja zeszłem na dół i stoję w takim miejscu, że nic nie dostanę.
Ja dałem difa, ale nie zadziałał.
A ile masz tego?
Staminy z pół?
Gównianie.
No.
Musimy znaleźć jakąś apteczkę.
Ale mam jeszcze pasek dodatkowy.
No ja też mam pełny pasek dodatkowy. O cholera, ale mnie ześlizgnęło.
Dobra, czekaj, bo ja odpisywałem, a zapomniałem, że my gramy.
No żartujesz, że następna burza idzie.
No nie no, się dopiero wyszedłem z dziury.
Nie, nie idzie na szczęście. Ej, stary, ja jestem tu, gdzie taki grzybek.
Ale ja się zgubiłem. Ale nie gdzie jest grzybek, bo ja muszę iść pod drzewo po jedzenie, bo zdechnę.
Stary, bo ja muszę iść zeżreć. Ja muszę iść żreć.
Ale w realu?
No.
Dobra, to idź, zakończ nagrywki.
Czekaj, to walę defa, walę defa i może nie dostanę dipsa. Czekaj.
A i tak zginiesz.
Ale od mrozu?
No, znaczy od braku jedzenia.
Ej, nie Ale ja szybko wrócę chyba.
Ja to zerwę, ale difa.
Dobra.
Odbiłem się i nie dostałem.
Dobra, ze dwóch.
Sorry.
Dobra, widzowie, bo ogólnie chodzi o to, ja poszłem na ZW i straciliśmy całe żarcie. I nie wiem, czemu dostałem HP. Świetnie.
O.
A tutaj nie dostajemy.
Dobra. Kurde, jak mi te włosy przeszkadzają.
O, ten grzyb!
Mogę? A, da się tu stanąć.
Da się.
Dasz radę wejść?
No czekaj, odnawiam sobie staminę. W dół! Tu w dół, stary, w dół! Uwaga!
Jestem.
Ma ten grzyb w razie czego, więc jak będziemy spadać, to można go walnąć, tylko nie wiem, czy on ratuje przed dipsem.
Chyba nie.
Chodź. To już mija powoli.
Dobra.
Dobra, tu? Myślisz? Albo tu.
Ja bym tu.
W sumie rel, bo tutaj jest takie wzniesienie. Wiesz, czym ta mapa jest trochę lepsza od tamtej drugiej?
A.
Że my...
No czemu?
Ta snowowa, bo są ogólnie dwie snowowe, że jest taka bardziej zamknięta i ta właśnie...
No wiem, wiem.
Ta jest trochę lepsza, bo nie ma takich zamkniętych przestrzeni i widzisz jakby więcej, bym powiedział. Nie! Żartujesz! Żartujesz, że tu nie da się stanąć.
Nie wiem, zużyłem dodatkową staminę.
Żyjesz?
Tak, zużyłem dodatkową staminę.
A to jest Red Spirit, czy co to jest?
A co ze mną?
Czekaj. Stary, mogę ci
Ja jestem w tym samym miejscu, jestem tutaj, pa.
Czekaj. O kurde.
<laughs> Jaj, po grzybie! I się rozłożył. No nie, biedny grzyb.
Stary, bo tutaj trzeba stanąć. Ty to rozumiesz, że tu trzeba tak wysoko stanąć?
A to musisz mi pomóc, stary.
Chyba że idziesz po prostu prosto.
O kurde.
Ja muszę się ukryć.
Bo dobra, walę to gówno, ale dobra, żyję. Widzisz? I to cię ostatnio wybombiło.
Tylko problem, że tego...
Ej, ty, śpiący jestem.
No to...
Czemu?
No to ci mija, to ci mija. Ej, a co dostałeś? Dostałeś hitpaka i co? Stary...
I lizaka.
No to... I ja idę jeszcze do tej skrzynki.
Ja lizaka nie mogę zużyć.
Czemu?
No bo jak zużyję, to dostanę zyzyta, a zginę.
Ej, tu da się stanąć!
Ja mam tak mało.
Tu da się stanąć. Czekaj. Ja idę pierwszy. Dawaj, szybko. Dobra.
No to musisz najpierw iść.
Idę. O cholera.
O fajnie, że się mogę spinać.
Nie.
Mam.
Jak ja umarłem z tej wysokości?
Nie.
Widzowie, mam dość, kończymy ten odcinek.
Gdzie ty jesteś?
Nara.